W imieniu władz miasta Bełchatowa, pana prezydenta miasta Patryka Mariana serdecznie zapraszam wszystkich bełchatowian na to cykliczne już wydarzenie w najbliższą niedzielę o godzinie 10. Tutaj plac przed Galerią Olimpia. Będziemy gościć najlepsze polskie zawodniczki oraz zawodników koszykówki ulicznej. Uczestnikami będą nasze bełchatowskie koszykarki, które dopiero co zostały mistrzyniami Polski, także będzie doskonała okazja zobaczyć nasze złotka w grze. Najbliższa niedziela, godzina 10, plac przed Galerią Olimpia. Serdecznie zapraszam, na pewno będzie się dużo ciekawego działo.
W turnieju wezmą udział 24 zespoły z województwa łódzkiego, jak i spoza województwa łódzkiego. Rozegrany turniej zostanie w dwóch kategoriach wiekowych, w kategorii U15 i w kategorii U13, oczywiście z podziałem na płeć, dziewczęta i chłopcy. Przede wszystkim turniej skierowany jest do dzieci i młodzieży, żeby aktywizować dzieci pod kątem sportowym już w takiej atmosferze typowo wakacyjnej. Turniej rozpocznie się o godzinie 10 oficjalnym otwarciem. O godzinie 13:20 wystąpi, nazwijmy to sobie wprost, gwiazda tej imprezy Piotr Grabo-Grabowski, który jest obecnie najlepszym dunkerem naszego globu. Zrobi on ekwilibrystyczny pokaz wkładania piłki do kosza, także serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Bełchatowa oraz powiatu bełchatowskiego na tą imprezę. Od godziny 13 do godziny 16 będziemy mieli atrakcje dla najmłodszych uczestników naszej publiczności, czyli fotobudkę, malowanie buziek, tatuaży. Serdecznie do tego też Państwa zachęcamy, żeby wziąć czynny udział w naszym wydarzeniu. Dodatkowo o godzinie 16 odbędzie się konkurs rzutów dla publiczności, dla zawodników biorących udział w turnieju.
Jak widać, oprócz standardowych zakupów można u nas wziąć udział w ciekawych wydarzeniach, spędzić miło czas. Można nie tylko jako sportowiec, ale również jako kibic, jako widz.
Ja ze swojego miejsca bardzo serdecznie chciałbym podziękować organizatorom za możliwość przeprowadzenia tego wydarzenia w mieście, przede wszystkim miastu Bełchatów, panu prezydentowi Patrykowi Marianowi, oczywiście Galerii Olimpia za wsparcie, które udzieliła nam w tym roku, dodatkowo spółkom miejskim Wodkan Bełchatów, Pec Bełchatów oraz firmie Sempertrans Bełchatów i wszystkim osobom zaangażowanym w ten event.